Co jadłam w ciągu dnia w Chorwacji? Dzień zaczęliśmy od śniadania, które sami sobie przygotowaliśmy. Śniadania hotelowe jakoś zawsze mnie brzydzą, więc staramy się wybierać pokoje, które mają aneks kuchenny. Na naszym cudownym tarasie zjedliśmy kanapki oraz wypiliśmy naszą pierwszą kawę. Potem poszliśmy wykąpać się w morzu i trochę się poopalać. Do plaży mieliśmy jakieś 200 metrów, więc zabrałam ze sobą swoją drugą kawę.
To go.
Następnie poszliśmy pozwiedzać Stare Miasto, co przy takiej temperaturze było bardzo męczące. Marzyłam o jakiejś kawie mrożonej z roślinnym zamiennikiem mleka, ale znalezienie takiej graniczyło z cudem. Kupiliśmy więc w piekarni burka i poszliśmy do parku, żeby zjeść go w cieniu. Będąc w Chorwacji, trzeba spróbować ryb i owoców morza, więc postanowiliśmy zjeść sobie coś takiego na obiad. Zamówiliśmy taki talerz do podziału na dwie osoby. Był tam okoń, tuńczyk, kalmar, krewetki, ośmiorniczki i jeszcze jedna ryba, której nazwy niestety nie znam. Powiem wam szczerze, że jeszcze nigdy nie jadłam tak dobrych ryb. Wszystkie były świeże, pełne smaku, soczyste. Po prostu rozpływały się w ustach. Niestety nadal nie jestem fanką krewetek, ale ośmiornica i kalmar bardzo mi smakowały. Jeśli będziecie w Chorwacji, to koniecznie musicie spróbować ich lokalnych specjałów, czyli ryb i owoców morza. Restauracja, w której jedliśmy, nazywała się Bruschetta i oprócz pysznego jedzenia mają tam bardzo dobrą obsługę.